Cześć moi drodzy, z tej strony koreański Pjoter i myślę, że nie spodziewaliście się mnie w takim wydaniu. Również się siebie w takim wydaniu nie spodziewałem, ale proszę bardzo. Powiem wam tak, to jest takie połączenie jakiegoś takiego wyścigowca rajdowego, k-popowego idola i może jakiegoś takiego Elvisa z AliExpress. W każdym razie pewnie słyszycie, cykady dosyć mocno cykają, a i my cykamy sobie tutaj wertykalną dramę. Dzisiaj jestem Ryanem. Ryanem, czyli młodszym bratem głównego bohatera i wygląda na to, że jestem trochę taki, powiedziałbym, rozpieszczony, troszkę głupkowaty, <laughs> ale też bardzo kochający brata. I właśnie nagraliśmy pierwszą scenę, która była ostatnią sceną tej wertykalnej dramy i polegała na tym, że obwieszczałem głównej bohaterce fakt, że no, że mój brat tak naprawdę dał jej swój szpik kostny i przez co jego zdrowie mocno ucierpiało, ale dzięki temu ona może żyć, więc to oznacza, że ją kocha. To jest taki, wiecie, namacalny dowód miłości. Bo ona myślała przez całe życie, że to ich małżeństwo jest takie, wiecie, udawane, że on tak naprawdę ma ją w poważaniu. Ale nie, on ją kochał, ale był po prostu zamknięty emocjonalnie. Także w zasadzie w przeciągu trzydziestu sekund zdradziłem wam całą fabułę, szczególnie, że zaspoilerowałem końcówkę, za co z góry przepraszam. Niemniej jednak muszę wam powiedzieć, że to, jak mnie wystylizowali, szczególnie jeśli chodzi o make-up i fryzurę, no podoba mi się, nie będę ukrywał, to jest coś, czego jeszcze nie doświadczyłem. Wiecie, zazwyczaj pracowałem na planie jako taki, można powiedzieć, korposzczurek, trybik w maszynie, czyli jakaś koszula, jakiś garnitur, albo wiecie, nawet na planach zdjęciowych, nawet na tych wertykalnych dramach często po prostu byłem ubrany w garnitury, no byłem prawnikiem w samym poprzednim projekcie. Albo też często byłem wojskowym. Bardzo często grałem amerykańskiego wojskowego, prawdopodobnie ze względu na mój image. Jak już bym otworzył otwór gębowy, to pewnie by się wydało, że nie jestem Amerykaninem. Aczkolwiek z tego co wiem, w amerykańskiej armii tak naprawdę każdy może być, wiecie, jej częścią, bo im więcej mięsa armatniego, tym lepiej. Na dzisiaj mam jeszcze jedną scenę, w której tak naprawdę gram totalne przeciwieństwo tego, co grałem w tej pierwszej scenie, czyli w pierwszej scenie byłem taki bliski płaczu, byłem taki mocno rozemocjonowany. Tutaj natomiast jestem przeszczęśliwy, bo myślę, że mój brat zorganizował mi camping. A się okazuje, że to nie dla mnie, tylko dla jego ukochanej. Ale jestem taki, yes, camping, I love camping. No, tego typu rzeczy. Także jeszcze nie wiem, jak bardzo dokręcę śrubę w tej mojej takiej pozytywnej reakcji, ale wydaje mi się, że będą mi kazali dokręcić dosyć mocno.
A few moments later.
No hejka. Słuchajcie, wygląda na to, że skończyłem. Że na dzisiaj nakręciłem wszystko. Tak jak mówiłem, miałem dwie sceny, jedną bardzo emocjonalną, a drugą taką bardziej, że byłem takim głupkiem. Dosłownie, jakbym miał wam to pokazać, to zrobiłem coś takiego. Miałem powiedzieć: bracie, zorganizowałeś mi camping. Kocham camping. <laughs> Coś takiego mniej więcej musiałem zrobić, więc no było to dosyć zabawne. Ale potem przyszła taka, powiedzmy, moja rywalka, bo no, no tutaj mi niszczy moją zabawę, więc musiałem być taki: czemu ona tu jest? No więc taka całkiem zabawna scena. I teraz sobie odpoczywam. Zdjąłem mój kubraczek, <laughs> można powiedzieć, i sobie odpoczywam po prostu w moich e, ciuchach. Powiem wam tak, było tak piekielnie gorąco. Kręciliśmy to na zewnątrz. Było chyba z trzydzieści sześć stopni, a ja byłem ubrany, no widzieliście zresztą jak. I jeszcze, żeby tak dodać, to stałem centralnie przy grillu, no bo wiecie, camping, no to trzeba trochę pogrillować, więc tam przewracałem mięso i tak dalej, więc no zgrzałem się, nie będę ukrywał. Wziąłem prysznic, tylko że to nie była woda. Muszę wam powiedzieć, że ekipa jest naprawdę, naprawdę dobra. Jestem pozytywnie zaskoczony. I na końcu mojej chińskiej przygody, bo to jest ostatni projekt i już wracam do Korei. I w Korei mam kolejne nagrania, gdzie mam kolejną aktorską rolę, ale na sam koniec Chiny się chyba do mnie trochę uśmiechnęły i powiedziały: dobra Piotr, słuchaj, no przeżyłeś wiele <laughs> wyboi tutaj, przeszedłeś przez wiele wyboistych dróg, ale teraz już pójdzie z górki, co ty na to? I wiecie co? Podoba mi się to. Nie będę narzekał. Dodatkowo przez to, że jest gorąco, zadbali też o kawusie. Proszę bardzo, jaki piękny bałwanek.
Jest śnieżny bałwanek.
Oczywiście nie jest to reklama. Kanał liczący pięćset subów raczej nie ma reklam, ale wiecie, może kiedyś zbudujmy imperium. <laughs> Tego projektu zostały mi jeszcze dwa dni zdjęciowe, dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego. I muszę powiedzieć, że naprawdę nie mogę się doczekać. Naprawdę aż tak trochę mi szkoda, że teraz mam dwa dni przerwy. Generalnie wiecie, no powinienem się cieszyć, no przerwa, odpoczynek i tak dalej. Ale chciałbym kręcić więcej. Oczywiście może nie w takim upale, ale generalnie im więcej, tym lepiej. Czuję taką, wiecie, chciwość w sobie, że chciałbym jak najwięcej pograć, chciałbym zgarnąć jak najwięcej projektów. I mam nadzieję, że mi się uda, bo na pewno jak już się jest w Chinach, to to jest bardzo duży atut dla potencjalnych projektów, że generalnie trochę tak te Chiny nie chcą was puścić stąd. Że po prostu wiele tych casting agentów, casting agentów, jak to się mówi po amerykańsku, i mówią, okej, mamy rolę na za trzy dni, czy jesteś w stanie ją zrobić? Ja mówię wtedy tak, No i oni tak naprawdę mnie od razu zatwierdzają. Czasami zdarza się, że wysyłają skrypt i trzeba oczywiście nagrać, no wiecie, tak zwany audition tape, czyli po prostu, no przejść przez casting, tylko że no nagrywacie sami siebie w domowym zaciszu, czy też w pokoju hotelowym i potem to wysyłacie, ale bardzo często na podstawie już materiałów, które zrobiliście, czyli innych dram, czy innych wszelkich shootów, które zrobiliście w swojej karierze, no to po prostu widzą, że pasujecie, wiecie, wyglądem do danej roli, no i generalnie was biorą. I muszę wam powiedzieć dodatkowo, że robiłem pierwszy tak zwany voice over, czyli dubbing samego siebie. Kręciliśmy na zewnątrz każdą ze scen, w których brałem dzisiaj udział i jest strasznie głośno, tak jak zresztą słyszeliście, no cykady na cykladach naprawdę głośno cykają. Przez co nawet jak oglądałem nagranie naszej sceny, wiecie, takie z iPhone'a, żeby po prostu mieć takie nagranie poglądowe, nie to profesjonalne, nagrywane kamerami, tylko po prostu asystent reżysera tak nagrywał, żeby właśnie mieć pogląd, no to ja praktycznie absolutnie nie słyszałem żadnej wypowiedzianej przez siebie i przez główną bohaterkę linijki. Więc musieliśmy trochę tak, wiecie, na czuja patrzeć na to, jak mniej więcej ruszaliśmy ustami i po prostu w ten sposób dopasowywać linijki. I wiecie, nigdy nie będzie tak, jak to było w danym momencie, nie? Że nie da się tak naprawdę odegrać czegoś tak samo. Był inny ładunek emocjonalny, inne spojrzenia, inne pauzy, inne nawet zająknięcia się, no bo tak jak mówiłem, to była scena emocjonalna, więc musiałem być taki, ja, ja cię wcale nie nienawidzę. Oczywiście, no teraz dałem z siebie całe dwadzieścia procent, ale no wiecie, o co chodzi. Mniej więcej taki był vibe, taka była atmosfera tej sceny. Więc no, nowe doświadczenie. Naprawdę było przyjemnie. Cały ten dzień mogę zaliczyć do chyba najbardziej udanych ze wszystkich dni moich jak do tej pory w Chinach. Może poza czternastego lipca, który był ostatnim dniem pierwszego projektu. Ten ostatni dzień pierwszego projektu przeszedł naprawdę, naprawdę sprawnie. Także moi drodzy, już niebawem wracam do Korei i oczywiście no już wrócimy do tematyki bardziej koreańskiej. Mam nadzieję nawet, że będę dla Was mógł nagrać jakiegoś vloga, może coś związanego z kulinariami koreańskimi, może coś w rodzaju spędź dzień w Korei z Pioterem, coś takiego. Dajcie znać, czy by Wam się to w ogóle podobało, czy byłoby jakieś zainteresowanie. Bo wiecie, jako że byłem teraz w Chinach, to ten content typu gadająca głowa, że po prostu odpalam kamerę i do Was mówię, no był mi bardzo na rękę, bo miałem historię do opowiedzenia, a też nie mogłem nagrywać za bardzo backstage'u. Natomiast w Korei to się pewnie bardziej wyluzuje, będę miał trochę więcej przestrzeni, żeby dywersyfikować content. Także dawajcie znać w komentarzach, co byście widzieli. Były już pewne komentarze, które sugerowały mi jakieś y, tematy.
do poruszenia podczas właśnie tych takich, powiedzmy, moich vlogów. I mam je na uwadze i dziękuję, naprawdę dziękuję wszystkim, którzy takie komentarze zostawiają. I to, uwierzcie mi, nawet jeśli nie odpisuję, to czytam i to bardzo wiele dla mnie znaczy. Bardzo mi miło, że ktoś to ogląda, że, że dajecie mi komplementy. Naprawdę nie spodziewałem się takiego pozytywnego odbioru, także jestem naprawdę, naprawdę wdzięczny.
Several days later.
No hej moi drodzy, witam Was drugiego dnia nagrywek. Jak widzicie, mam zupełnie inny strój. Świecę się, no wiecie, jestem w sumie gwiazdą. Mam takie dosyć <laughs> wystrzałowe stroje w tej dramie, można powiedzieć. Muszę mówić trochę, powiedzmy, takim półszeptem, ponieważ no, tam piętro niżej nagrywają, więc no nie mogę krzyczeć, żeby oczywiście mikrofon nie złapał, ale mam nadzieję, że jestem dobrze słyszalny, tym bardziej, że zgarnąłem tym razem mikrofon i w końcu mam teraz stabilną rękę, bo też zgarnąłem gimbala, także słuchajcie, przygotowałem się. Tak jak pisałem na mojej karcie społeczności, uznałem, że nie wrzucę filmiku we wtorek, żeby dokończyć właśnie vloga. I to jest ten proces, który właśnie teraz oglądacie. Oprócz dnia dzisiejszego został mi jeszcze jeden dzień nagraniowy i to będzie koniec. I tak naprawdę moja chińska przygoda się w tym momencie domyka i dwudziestego piątego lipca już będę cały i zdrowy, mam nadzieję, w Korei i będę sobie odpoczywał, wrócę do mojej ukochanej i do mojej rutyny. W sumie to sobie uświadomiłem, że mogę po prostu położyć tutaj kamerę i do Was rozmawiać, także może tak będzie lepiej, wiecie, swobodniej, mogę ruszać rękoma i tak dalej. Właśnie coś się dzieje i tam krzyczą, ale dowiedziałem się, że generalnie to jest sposób rozmawiania, komunikowania się w Chinach, że generalnie no tutaj się podnosi głos, trochę się krzyczy. I to jest spora różnica kulturowa między Chinami a Koreą. W Korei jak już się krzyknie, no to faktycznie coś się dzieje, w sensie, że jest jakaś kłótnia, jest jakiś spór, no ludzie ze sobą po prostu w tym momencie lirycznie walczą, kłócą się. Tutaj natomiast to jest taki normalny sposób komunikacji, więc ogólnie na planie jest dość głośno, co generalnie nie sprzyja nagraniom, no bo tak jak mówiłem, mikrofon dość mocno łapie. Niemniej jednak muszę Wam powiedzieć, że naprawdę mi się tu podoba i powiem Wam, jedzenie jest świetne. Teraz widzicie parę zdjęć na ekranie, natomiast no, jest bardzo zdrowo i generalnie ekipa i aktorzy mają zupełnie inny catering. Oczywiście mógłbym sobie wybrać catering ekipy i oni mają bardziej właśnie chińskie jedzenie, natomiast wybrałem ten bardziej, powiedzmy, zdrowy catering, więc mam jakiś ryż, mam jakieś warzywa, mam zawsze jakieś piersi z kurczaka i tak dalej, jajka, więc bardzo spoko. Tym bardziej, że w Chinach jest ciężko o białko. Muszę Wam powiedzieć, że generalnie ciężko tu o kawę i białko. Podobno stężenie kofeiny w produktach typu kawa i wiecie, te kawy ekspresowe i tak dalej jest mniejsze, także taka Losowa ciekawostka kulturowa. Natomiast ja jestem kawoszem, więc no potrzebowałem po prostu kawy, więc znalazłem jakieś tam kawiarnie w okolicy, które są ekstremalnie tanie. Słuchajcie, kawa americano, czyli czarna kawa z lodem za dwa pięćdziesiąt i to we franczyzie. No wiecie, w Polsce, jak tak kojarzę jakieś Green Caffè Nero czy Starbucksy, to jest minimum szesnaście złotych. W Korei jest tak samo. Natomiast tutaj dwa pięćdziesiąt. I powiem Wam, że ta kawa wcale nie odstaje jakościowo, bo oczywiście można by powiedzieć, no dobra, ale pewnie ta kawa to jest jakiś, nie wiem, no jakiś shit. Nie.
Otóż nie.
Wracając jednak do samego shoota, dzisiaj mam najważniejszy, można powiedzieć, mój dzień zdjęciowy, ponieważ mam najwięcej linijek. Całe dwie sceny, które mam zagrać, mają około czterdzieści linijek, które muszę wypowiedzieć, więc jest to sporo. Generalnie wiecie, sceny są poszatkowane i się dowozi jakieś, nie wiem, pięć linijek, dziesięć linijek i po prostu kolejna scena. Natomiast tutaj to jest tak naprawdę moja tutaj Dziady, część trzecia, Konrad, wielka improwizacja, można powiedzieć, ale wydaje mi się, że przygotowałem się nieźle. Tym bardziej, że pomiędzy pierwszym dniem zdjęciowym a drugim dniem zdjęciowym miałem dwa dni wolnego, co powinno teoretycznie sprzyjać mojej nauce linijek. Problem jest taki, że do końca wczorajszego dnia, do chyba dwudziestej drugiej trzydzieści nie miałem pojęcia, jakie sceny będę grał. Więc no to jest problem. No bo wiecie, teoretycznie mógłbym się nauczyć wszystkich moich linijek, ale to tak nie działa generalnie. Najlepiej jest mieć na świeżo te linijki, które masz dowieść na dany dzień zdjęciowy. Więc no musiałem wiedzieć, czego muszę się nauczyć. I dowiedziałem się tak naprawdę przed spankiem. No ale chyba nauczone, będzie git. A jak nie, to pewnie dobrze poszatkują, dobrze to zedytują. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać jakiś background, wiecie, jak to wygląda, w jakiej jesteśmy lokacji. Wybaczcie, że z rąsi i bez mikrofonu, ale zobaczcie, to była nasza lokacja. To jest mój brat. Hello there! <laughs> To był mój brat i nagrywaliśmy właśnie wspólnie scenę, gdzie przekonywałem go, że jego żona e, nie jest godna zaufania. Może tak to ujmę. No, ładnie, co? Ładna willa. Tutaj widzicie poczekalnię. Dużo tego, co? Tutaj jakieś inne stroje. A tu Jessica, aktorka, która odgrywa główną rolę, właśnie dostaje make-up. Tutaj mamy harmonogram i widzicie, jest i on, jest Piotr. I to są dwie sceny, w których jestem. Niby niewiele, ale tak jak mówiłem, linijek jest bardzo, bardzo dużo. Na każdym planie zdjęciowym dostajemy też oczywiście snaki różnego rodzaju. Tutaj już się trochę pokończyło, ale są jakieś, jakieś bułeczki tego typu, jakieś tam czekoladki.
Sneakersy. I widzicie, tak to się, tak to się powoli żyje. Tutaj wszystko porozwalane, bo to jest właśnie ta cała poczekalnia. Yo! To jest ta cała poczekalnia, gdzie po prostu są wszystkie outfity i no, ludzie sobie po prostu tutaj czekają. I aktorzy, i ludzie od make-upu, i pracownicy, po prostu menadżerowie, którzy w międzyczasie, nie wiem, skautują innych aktorów albo ogarniają jakieś tam najróżniejsze kolejne dramy, które będą kręcić. Widzicie, tutaj cały był setup do make-upu. Mają różnego rodzaju, nie wiem, tutaj przybory make-upowe. Nie znam się na tym kompletnie. Ja jestem po prostu tutaj od dostawania make-upu, a nie od znania się na nim. Smacznej kawusi. Rekwizyty, rekwizyty. Nieźle to. No i to w zasadzie tyle, co mogę Wam pokazać. Dzisiaj jest mój ostatni dzień. Wiem, że wyglądam dokładnie tak samo. Może jest jakaś różnica we fryzurze, ale dzisiaj jest ostatni dzień i już nagrałem ostatnie sceny, w których miałem linijki. Została mi dosłownie jedna scena, w której muszę po prostu zagrać mimiką. Muszę po prostu zrobić smutną reakcję. Ale śmieszna sprawa jest taka, że muszę na tę jedną scenę czekać tak około pięciu godzin, sześciu godzin, więc będę po prostu, nie wiem, oglądał chyba sobie filmy. Ciekawostka jest też taka, że dzisiaj jakoś tak, nie wiem, obudziłem się taki trochę nie w sosie, taki trochę nierozbudzony, mimo tego, że napiłem się kawy i muszę Wam powiedzieć, że pierwsze trzy czy cztery ujęcia no były naprawdę słabe. To były jedne z najsłabszych moich ujęć, jakie zrobiłem od dawien dawna i strasznie się jakoś tak przejęzyczałem i nawet nie chodzi o to, że zapominałem linijek, tylko jakby mój język nie mógł się wyginać w odpowiedni sposób, że słowa były w mojej głowie, ale no nie wychodziły z moich ust. Także oczywiście był to problem na początku, ale na całe szczęście podczas mojego close-upu, czyli to jest właśnie ta najważniejsza część, czyli kiedy kamera jest wcelowana w Was, było w porządku. Nie jąkałem się, myślę, że zagrałem dobrze. Nawet y, zrobiliśmy, powiedzmy, że pierwsze ujęcie, gdzie przeszliśmy przez całe, to są dwie sceny, ale połączone w jedną. Przeszliśmy przez całe dwie sceny i muszę Wam powiedzieć, że y, zagrałem to spoko, ale od razu powiedziałem I can do better, mogę to zrobić lepiej. I oni byli tacy, no dobra, było git, ale jak możesz zrobić lepiej, to spróbuj. No i zrobiłem za drugim razem lepiej. Wydaje mi się, że raz mogłem trochę gładziej dowieść jedną linijkę i raz na pewno była taka sytuacja, że tak trochę zvoice-crackowałem, że musiałem być wkurzony na głównego bohatera, mojego brata tutaj. Jest główny bohater tutaj. O.
Main, main lead.
Main lead.
Yeah. Więc kontynuując, musiałem być wkurzony na mojego brata, na głównego bohatera. I zvoice-crackowałem trochę podczas tego wkurzenia. Było takie open your eyes! <laughs> Więc nie wiem, czy to nie wyszło aż zbytnio przerysowanie, ale muszę wam powiedzieć, że w tych wertykalnych dramach, w tych takich telenowelkach oni generalnie lubią przerysowane aktorstwo. Im więcej emocji, nawet takich, wiecie, trochę nienaturalnych z siebie jesteś w stanie wykrzesać, tym lepiej. Więc y, wydaje mi się, że poszło całkiem w porządku i generalnie y, no muszę powiedzieć, że <laughs> wszyscy byli zachwyceni moimi outfitami, tym jak tutaj mnie wystylizowali. Ja też byłem w ciężkim, w ciężkim szoku. Y, już się trochę do tego przyzwyczaiłem, więc ten taki efekt nowości trochę opadł, ale trzeba przyznać, że to, to jest jedno z takich fajniejszych wspomnień. No i to tyle z takiego mojego vloga. Mam nadzieję, że Wam mniej więcej pokazałem, jak to wszystko wygląda. Oczywiście nie mogłem Wam pokazać wszystkiego, jest to naturalne, myślę, że zrozumiecie, ale pokazałem Wam tak dużo, jak tylko mogłem, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. No i co? W następnym odcinku widzimy się już w Korei z mojej klasycznej kanapy. Także trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!